Cześć, witam. Dziś się wybierzemy na Krzyż Milenijny, tak jak mówiłem, w wakacje się wybierzemy. Są już światła, to jest już bezpiecznie jak przejść, więc ja przejdę. Yy, ostatnio odkryłem drogę, że tam idzie pod tym tak zwaną koniczyną. Przeze mnie to jest na motyl nazywane. I tu wychodzisz, więc mogłem już wcześniej jechać, ale wolę tutaj tak, bo tam się pokręciłem niedawno i nie wiedziałem, jak już gdzie wyjadę. Dobra, nieważne. Yy, już niedługo będzie filmik yy, taki ogólnie o kanale i też powiem o tej sytuacji. Będzie nawet filmik z dedykacją, yy, tam będzie pewna część z dedykacją dla tej pani, która mi tu trudne czasy zrobiła, ale dobra, nieważne. Yy, historia Krzyża Milenijnego będzie na miejscu, jak tam już dojedziemy. Więc ja tam już jadę. Jesteśmy, moi drodzy, na Krzyżu Milenijnym. Historia tego krzyża jest taka. Krzyż tutaj przede wszystkim, jak sama nazwa, milenijny. On tu został postawiony z okazji tego, że minęło tysiąc lat, czyli że, jakby to powiedzieć, była zamiana roku i wieku, czyli że z tysiąc dziewięćset na dwutysięczny. W nocy on jest bardzo ładnie podświetlony, ten krzyż. Nie wiem, czy widać na kamerze, ale dokładnie przeczytam. Niech krzyż przypomina nam o naszej chrześcijańskiej godności i naszej narodowej tożsamości, o tym, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy, gdzie są nasze korzenie. Jan Paweł drugi, Zakopane, szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Początkowo ten krzyż miał się znajdować na najwyższym szczycie Karkonoszy, czyli na Śnieżce. Ale zrezygnowano, bo to yy, parafia świętych Erazma i Pankracego w Jeleniej Górze. Yy, to był ich pomysł, żeby tu taki krzyż powstał. Yy, tutaj widać właśnie ten kościół, wieżę. Obok jest tam drugi krzyż. Są tutaj dwa krzyże, ale ten moim zdaniem krzyż bardzo ładnie wygląda, szczególnie w nocy. Jak jest ciemno, jest ładnie, bardzo podświetlony, widać go z Zabobrza. No i tutaj za krzyżem piękny widok na Zabobrze i Jelenią Górę.
Pozdrawiam. Kula super, miłośnik wycieczek i kolei Jelenia Góra. Tu widzimy Konstytucji trzeciego maja ulicę. I zapraszam do subskrybowania kanału i polecaj kanał znajomym. Krzyż trochę chyba myślę większy niż ten w Pustkowie, który pokazywałem. Zdecydowanie większy.